O, zakupy w Alicji. <laughs>
Polecam sobie.
Odpina się?
Stacja Jeleśnia. Mamy mijankę z Polregio, relacji Sucha Beskidzka Żywiec. Zobaczymy się już w Suchej Beskidzkiej.
Szanowni Państwo, następna stacja Sucha Beskidzka. Informujemy, że na stacji Sucha Beskidzka została zorganizowana komunikacja zastępcza autobusowa do stacji Zakopane. Autobus komunikacji zastępczej będzie obsługiwał Państwa przez Polregio PKP. Zapraszamy Państwa do opóźnienia.
Jestem na stacji Sucha Beskidzka. Tutaj pociąg skończył bieg. Dalej do Zakopanego jest zastępcza komunikacja autobusowa. Podróż bardzo fajna, wygodna. O, siódemka się odczepia. Chyba będzie robić oblot. Teraz nagram podczepianie siódemki razem z oblotem i przejdziemy do dalszej części.
A teraz trochę informacji o tym miejscu. Historia kolei Suchej Beskidzkiej sięga lat 80. XIX wieku. Stacja została otwarta dla ruchu w dniu 16 grudnia 1884 roku. Przez tą stację przebiegają dwie linie. Linia numer 97 z Żywca do Skawiny, którą właśnie miałem przyjemność się przejechać na tym brakującym odcinku dla mnie, czyli odcinku Żywiec-Sucha Beskidzka. Rozpoczyna się tutaj również linia 98 do Chabówki. Te dwie linie łączy łącznica, na której wybudowany jest przystanek Sucha Beskidzka Zamek. Za chwilę się tam udam. Widzimy się za chwilę. Jestem już nieopodal stacji Sucha Beskidzka Zamek. Tutaj mamy linię numer 98 do Chabówki.
A tutaj przez ten most przebiega linia numer 97 do Skawiny. Przystanek zaś znajduje się tam w oddali. Zaraz tam podejdę. Jestem na przystanku Sucha Beskidzka Zamek. Przystanek został otwarty w roku 2017 wraz z przebiegającą tutaj łącznicą o numerze 625. Łącznica ta powstała, aby skrócić czas przejazdu pociągów pomiędzy Krakowem a Zakopanem. Oprócz niej jeszcze na tej linii istnieje jeszcze jedna łącznica, na tych liniach jeszcze istnieje jeszcze jedna łącznica. Jest to łącznica w Krakowie, która pozwala omijać stację Kraków-Płaszów, na której była też niezbędna zmiana kierunku jazdy. Obecnie ruch pociągów przez remont linii do Zakopanego nie jest zbyt duży. Parking, jak widać, bardzo duży. Tam w oddali widać linię 97, a tam widać daleka linię 98, które są połączone właśnie tą łącznicą. Za chwilkę porcja dalszych informacji. Wjeżdża pociąg REGIO Rysy relacji Kraków-Płaszów-Zakopane. EN 71002.
Poprzez budowę tej łącznicy stacja Sucha Beskidzka zdecydowanie nieco straciła na znaczeniu. Na stację Sucha Beskidzka zajeżdżają w większości pociągi relacji Kraków Główny Sucha Beskidzka. Jednakże w ostatnim rozkładzie jazdy wakacyjnym praktycznie wszystkie pociągi REGIO nie przejeżdżały przez tą łącznicę. Jechały one linią 97 ze zmianą kierunku jazdy na stacji Sucha Beskidzka. Przejeżdżały tutaj przede wszystkim pociągi spółki PKP Intercity i weekendowy pociąg Lux Torpeda Kolei Małopolskich. Teraz, po sezonie, przez remont linii 98 i dalej linii 99 ruch znacznie zmalał. Pociągi zajeżdżają najdalej na stację Maków Podhalański. Ciekawym przykładem jest pociąg REGIO Pilsko relacji Kraków Główny Żywiec, który przejeżdża przez tę łącznicę, oczywiście się tutaj zatrzymując. Jedzie do stacji Maków Podhalański, gdzie zmienia kierunek jazdy. I z Makowa Podhalańskiego przez stację Sucha Beskidzka jedzie do Żywca. Pociąg ten kursuje wyłącznie w piątki. Oczekuję obecnie na pociąg REGIO Rysy. Planowy odjazd o godzinie 12:59. Jedzie on do stacji Maków Podhalański i dalej jest zastępcza komunikacja autobusowa.
Czekamy więc na pociąg REGIO Rysy. Tutaj mamy widok na stację z dołu. Jako ciekawostkę o tym miejscu mogę dodać, że przy budowie tego przystanku i tej łącznicy planowana pierwotna nazwa przystanku to Sucha Beskidzka Rynek. Jednakże przystanek przyjął ostateczną nazwę Sucha Beskidzka Zamek, którą my znamy. Mogę dodać, że kiedyś miałem taką właśnie wpadkę na stacji Kraków Główny. Wtedy jechałem na urlop do Poronina. Przy zapowiedzi pociągu Intercity Witkacy relacji Gdynia Główna Zakopane. Zapowiedziany był ten przystanek jako przystanek Sucha Beskidzka Rynek. Myślę, że już po tych latach już ten błąd poprawili. Opuszczam więc to miejsce. Wracam pomału na stację Sucha Beskidzka, gdzie będzie duża porcja dalszych informacji. Widzimy się za chwilę. Jestem z powrotem na stacji Sucha Beskidzka. Stoi tutaj pociąg REGIO do stacji Kraków Główny. Planowy odjazd o godzinie 13:33. Zaraz nagram jego odjazd. I po tym opowiem trochę o liniach przebiegających przez tą stację i nieco tą stację zwiedzimy. Odjeżdża pociąg REGIO relacji Sucha Beskidzka Kraków Główny. EN 71015.
A teraz trochę informacji na temat linii numer 97 z Żywca do Skawiny. Otwarcie linii nastąpiło w roku 1884 wraz z powstaniem tejże stacji. W roku 1974 linie zostały zelektryfikowane. Ze względu na obecne znaczenie linię można podzielić na dwie części. Linię na odcinku Skawina Sucha Beskidzka. Linia jest niedawno po remoncie. Pociągi regularnie nią kursują. Zaś na odcinku Sucha Beskidzka Żywiec linia jest w nieco słabszym stanie. Momentami jest nawet ograniczenie do 30 km na godzinę. W skrócie mówiąc, potrzebny jest remont, który na szczęście już wiadomo, że się odbędzie. Wszystko to zawdzięczamy Stowarzyszeniu Kolej Beskidzka, która dba o to, aby ta linia nie została zapomniana. Całkowita długość linii 97 to niecałe 82 km. Linia jest w całości jednotorowa, zelektryfikowana. Linia 97 była również odcinkiem Galicyjskiej Kolei Transwersalnej. Dokładnie była częścią linii z Czadcy do Podgórza, obecnie Kraków-Płaszów. Całkowita długość tych linii to było ponad 500 km.
Do tej kolei należały również m.in. linie ze Stróż przez Jasło do Zagórza, z odgałęzieniem do Gorlic. Tak więc historia tej linii jest bardzo bogata. Za chwilę opowiem o linii numer 98 zaczynającej się na tej stacji. Widzimy się za chwilę. A teraz parę słów o linii numer 98 Suchej Beskidzkiej do Chabówki. Linia ta powstała w roku 1884. Dokładnie została otwarta w dniu 16 grudnia 1884 roku. Tak samo również jak i ta stacja, linia 97. Linia została zelektryfikowana w roku 1975. Linia w całości jednotorowa, zelektryfikowana. Całkowita długość tej linii to niecałe 35 km. Odchodzi stamtąd linia numer 99 do Zakopanego i linia kolejowa 104 do Nowego Sącza. Do roku 2017, póki nie wybudowano łącznicy, wszystkie pociągi wjeżdżały na tą stację i zmieniały tutaj kierunek jazdy. Jednakże jest to fajne miejsce, bardzo klimatyczne. Za chwilę zrobimy małe obejście po stacji. Widzimy się za chwilkę.